Cześć kochani! Mówi się, że twórca internetowy ma tylko 15 sekund na to, aby zachęcić widza do niewyłączenia filmiku. Ja bardzo często <laughs> robię to poprzez pokazywanie Wam mojego psa, co skutkuje. Raz miałam głębszy dekolt, ale to skutkowało tym, że nikt nie wiedział, o co chodziło w filmiku, a szczególnie dziewczyny, a to był bardzo babski film. Dlatego ja Was po prostu poproszę o niewyłączenie tego filmiku, ponieważ jest on dla mnie bardzo ważny, a daję Wam słowo, że będzie ważny również dla Was i może zmienić Wasze życie. Chciałabym bowiem porozmawiać dzisiaj z Wami na temat, który dotyczy każdego człowieka od najmłodszych lat. Nie tylko od nastoletności, kiedy wydawałoby się, że te dzieci, wszystkie rówieśnicy są najwredniejsi, ale nie. To dotyczy wszystkich ludzi od lat najmłodszych, bowiem chodzi mi o ocenianie, o takie negatywne patrzenie na ludzi. Nie wiem, skąd się to bierze, naprawdę nie wiem, skąd się to bierze, że negatywnie oceniamy ludzi i sprawia nam frajdę takie niemiłe mówienie im rzeczy. Ja mam na to bardzo prosty, jeden, jedyny sposób, który zawsze działa i przez to patrzę na ludzi bardzo pozytywnie, a sama jestem z siebie dumna, że właśnie tak się dzieje i uważam się wtedy za takiego lepszego człowieka, nie lepszego od innych, tylko lepszą wersję samej siebie, na tej zasadzie. I zaraz Wam powiem, co to jest, bo to jest bardzo banalna i prosta zasada, której nie jesteście na pewno świadomi, a która właśnie może odmienić Wasze życie, jeżeli tylko będziecie o tym pamiętać. Ja nie jestem żadnym mówcą motywacyjnym, żadnym coachem, nikim takim. Po prostu czasami pewne rozmowy z Wami, z moimi widzami, subskrybentami i z moimi znajomymi sprawiają, że mam takie natchnienie i że chcę dla Was nagrać filmik, który dotyczy różnych właśnie spraw. Ja przyznam się, chociaż to jest zawsze bardzo ciężkie, przede wszystkim przyznać się przed samym sobą, bardzo często oceniałam negatywnie jakichś ludzi, do momentu, gdzieś kiedyś wyczytałam taką myśl czyjąś, że przecież ta osoba, którą widzimy przed sobą, kiedyś kogoś kochała, kiedyś została zraniona, ona też ma marzenia. I tyle. I to są te trzy rzeczy, że ktoś kiedyś kogoś kochał, że też ma marzenia i że ten człowiek też został kiedyś zraniony. To są trzy rzeczy, które sobie powtarzam ciągle, ciągle i w kółko. Nawet jak jestem na kogoś zła. Jak jestem zła na panią przy okienku w jakimś urzędzie, która jest niemiła. I wiecie, to jest taki odruch, że człowiek też chce być jednak jakoś tak niemiły, coś odparsknąć, albo chociaż nie powiedzieć do widzenia. I sobie zawsze przypominam te trzy słowa i od razu mi lepiej, bo kurczę, przecież ta osoba też może mieć gorszy dzień. Ona nie musi być miła dla 3000 ludzi, których dzisiaj obsługuje, prawda?
I to są trzy rzeczy, które chciałabym, żebyście też wdrożyli w życie, bo wasze życie przez to będzie dużo, dużo łatwiejsze. Ja, mimo że kieruję się cały czas tymi zasadami, powiem Wam, że no jednak w każdym człowieku są jakieś negatywne uczucia, tak? To nie jest tak, że ja tutaj zawsze do Was przychodzę i jestem taka radosna, zadowolona i tak dalej. Ja też mam gorsze dni. Mam ich bardzo, bardzo mało, bo staram się być bardzo pozytywną osobą, staram się być taką osobą poukładaną, która no jednak na pewne rzeczy ma taki olewczy pogląd, olewczy stosunek, żeby się pewnymi rzeczami nie przejmować, bo wychodzę jeszcze z jednego założenia, takiego, że problemy innych ludzi nie są moimi problemami. I to wiecie, to nie chodzi o takie problemy, w których ja mogę komuś pomóc, bo to jest ktoś bliski, albo nawet obca osoba, ale wiecie, takie wychodzące ode mnie ze współczucia. Tylko chodzi o takie problemy czyjeś, jak na przykład ktoś pisze mi komentarz, że ma problem, znaczy ja wychodzę z założenia, że ma problem z moim nosem na przykład, bo ktoś mi pisze, nochal jak u czarownicy. No i co z tego? No cóż ja na to człowieku poradzę, że mam taki noseczek, a nie inny. Taka genetyka. Mam także problemy ze wzrokiem, mam nadwzroczność i astygmatyzm i nic na to nie poradzę. Ale osobiście uważam, że to są takie delikatnie nadprzyrodzone moce, bo nikt z moich znajomych nie ma nadwzroczności, a jednak nadwzroczność sugeruje jakąś taką, wiecie, tajemną siłę. No nie, no co z tego, że mam duży, duży nos, mam także duże cycki. Wow! No i cóż ja na to poradzę? O to mi chodzi, o takie rzeczy, że jeżeli ktoś coś mówi i jest to wyssane z palca, jest to tak strasznie bzdurne, no to ja się takimi rzeczami nie przejmuję. I wtedy nie wdrażam tej zasady moich trzech małych kroków, które sprawiają, że jestem lepszym człowiekiem, bo po prostu ja się tą osobą nie przejmuję. Ja nie staram się być miła czy niemiła, ja po prostu olewam te osoby, chociaż na takie komentarze bardzo często odpisuję również jakoś zabawnie. I właśnie ostatni był na temat mojego nosa i odpisałam tak, że to idzie właśnie w pakiecie, to jest taki trójpak z duży nos, z dużym mózgiem i właśnie dużymi cyckami. No. Okej. I idąc tym trokiem chciałam <laughs> powiedzieć. I idąc tym tropem tego wszystkiego, tych trzech kroków, tego nieprzejmowania się i tego wszystkiego, mam dla Was taką jedną złotą zasadę. Ja wiem, że to jest wszystko trudne, ponieważ trzeba o tym pamiętać. Czasami te emocje, ta złość biorą górę, ale pamiętajcie o tych trzech krokach, czyli o tym, że ktoś kiedyś kogoś kochał, ktoś kiedyś został zraniony i ten ktoś ma marzenia. To jest też człowiek, to jest człowiek wrażliwy, który w danym momencie ma po prostu zły czas, zły okres. A druga sprawa to jest to, co zaczęłam wdrażać na studiach.
Chciałam powiedzieć w szkole średniej, w liceum, na studiach. Omówiłam już o tym kiedyś w którymś vlogmasie, ale powtórzę jeszcze raz, bo to jest moim zdaniem bardzo fajna i taka ważna rzecz. Jest to bowiem mówienie ludziom miłej rzeczy. Wyszłam z założenia, będąc na studiach, że raz dziennie powiem komuś coś miłego. Ale coś szczerze oczywiście miłego, że ładnie wygląda, że coś ma ładnego. Wiecie, to są takie drobne rzeczy, które sprawiają, że my czujemy się lepiej, ale przede wszystkim ta druga osoba czuje się doceniona. I jeżeli to jest osoba dla nas taka obca, jak wiecie, jakaś taka niezbyt bliska koleżanka ze szkoły czy ze studiów, czy pani w sklepie, to tym bardziej poczuje się również miło. I powiem Wam, że na przykład w jednym z marketów budowlanych, jak przed świętami kupowaliśmy tam lampki, coś, pani, która siedziała przy kasie, miała takie krótko-czarne włosy, ładna w ogóle dziewczyna i miała czerwone usta, takie wręcz bordowe. I powiem Wam, że to tak pięknie wyglądało. To jest tak niespotykane właśnie w takich marketach budowlanych, że aż mnie to tak, wiecie, tak wow, poraziło, nie? No i zanim odeszliśmy, powiedziałam jej, że przepięknie wygląda w tym kolorze, że naprawdę dobrze jej w tej szmince. I taka trochę była zmieszana, trochę jej było głupio. Mnie <laughs> oczywiście też, bo takie rzeczy nie przychodzą łatwo. To nie jest tak, że ja jestem taka super ekstra szczera do wszystkich i mówię komplementy. Nie. Długo układałam sobie to zdanie w głowie. Czekałam na odpowiedni moment i bardzo byłam zawstydzona, ale jej to powiedziałam, bo chyba czułabym się gorzej, gdybym tego nie zrobiła. A wtedy poczułyśmy się po chwili obie, myślę bardzo dobrze, więc zachęcam Was do tego, żebyście mówili komuś coś miłego, naprawdę. I żebyście nie traktowali ludzi jak wrogów. Każdy z nas ma gorszy dzień, a Wy sami również nie jesteście idealni, też macie gorsze dni, też nie bywacie dla ludzi mili i musicie sobie zdać właśnie z tego sprawę, że tak jest. Dlatego bądźcie dla siebie mili, bądźcie dla innych ludzi mili i wyznawajcie właśnie te dwie zasady. Tą pierwszą, żeby mówić ludziom komplementy, takie małe, drobne rzeczy. Oczywiście osobom bliskim też je mówcie, zachęcam Was do tego jak najbardziej, ale większą sztuką i większą odwagą, wydaje mi się, jest powiedzieć komuś obcemu coś takiego miłego. No a druga sprawa, bardzo, bardzo Was błagam i uwierzcie, że to rewelacyjnie podziała. Te trzy kroki, te naprawdę trzy proste rzeczy, pomyślcie, tylko tak szczerze o tym pomyślcie, że ta osoba no jednak tak się czuła i właśnie o tych marzeniach też jej. I we mnie jest coś takiego, że ja wtedy łagodnieję po prostu. I to jest, myślę, bardzo dobra rzecz. Dlatego zachęcam Was do czegoś takiego i zachęcam Was do mówienia ludziom miłych rzeczy, do pisania im nawet, jeżeli nie macie odwagi im powiedzieć tego wprost, bo Sama widzę, że jeżeli Wy napiszecie mi prywatną wiadomość jakąś, bo bardzo często różne osoby piszą mi, co u nich słychać, czy jak jakieś filmiki ich zainspirowały, albo na przykład jedna dziewczyna napisała mi, że jak miała zdawać prawo jazdy, to interesowały ją wszystkie filmiki o prawku i na przykład obejrzała mój filmik, jak się jeździ z dziewczyną, który ją bardzo rozbawił, jej się bardzo podobał i mnie to wystarczyło. To był taki czas, że obejrzała ten filmik i bardzo, bardzo mi się miło zrobiło, a jeszcze bardziej mi się zrobiło miło z tego powodu, że zachciało jej się napisać tą wiadomość, czy właśnie taki komentarz czasami jakiś od Was dostanę miły. To jest bardzo miłe, dlatego pamiętajcie, żeby pisać ludziom i mówić przede wszystkim o tym, żeby pokazywać, że są dla nas ważni, bo później będziecie żałować, że tego nie robiliście, ale to przede wszystkim to jest bardzo samolubne myślenie, ja wiem, ale sprawi, że Wy będziecie się czuli lepiej. Dziękuję za dzisiaj, dajcie łapkę w górę, przekażcie komuś bliskiemu ten filmik, żeby może i on takie zasady wdrożył w życie. Nie wiem, może to komuś pomoże. Jeżeli chociaż pomoże jednej osobie, żeby postrzegać lepiej świat i lepiej innych ludzi, tak jakby mi pomogło, będę bardzo, bardzo szczęśliwa. Buziaki. Pa!